Na serio? Sfałszowali wybory? Naprawdę nie jesteście w stanie, politycy Platformy, wyborcy Platformy Obywatelskiej, zaakceptować wyniku wyborów? Wyniku wyborów prezydenckich, gdzie w Polsce w komisjach obwodowych członkowie byli z każdego ugrupowania? My różnimy się od was tym, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, uznając demokratyczny wynik wyborów, nikt go nie podważał. A teraz wy wypuszczacie mecenasa Giertycha, Tomasza Lisa w wątpliwej, w wątpliwej kondycji i mówicie o tym, że ktoś wam ukradł wybory. Nie, nikt wam tych wyborów nie ukradł. To wy je przegraliście, bo Polacy mają już dość hejtu, pogardy i prezentowanych przez was wartości. Dlatego wygrał Karol Nawrocki. I musicie to po prostu zaakceptować i zrozumieć, a nie podważać demokratyczny wybór Polaków i rozpętywać w Polsce zadymę. Żebyście tylko nie doprowadzili do tragicznych sytuacji, podważając wyniki demokratycznych wyborów. Pogódźcie się z tym. Przegraliście.